A co robi Edytka?
No i jestem No.
Kask myjesz, tak? Sama umiesz wodę odkręcić?
Aha.
Bardzo ładnie.
Oj.
No tylko nie porozlewaj tutaj. Yy, tej...
Tata, popatrz, to jest Bruno.
No brudny jest.
Tak.
No. Ale jak ty umyjesz, to będzie czysty, tak?
No.
A tatoś idzie, bo Kubuś woła, wiesz? Co Kubuś chcesz?
Ja, ja, ja.
To jest...
Ja, ja, ja.
A kto... To nie jest lala, to jest Papa Smerf. No to jest taka skarbonka na pieniążki, wiesz?
No to.
Nie chcesz? No to daj tutaj położymy. A może Faustynka chce Papa Smerfa? Chcesz Papa Smerfa?
Tumek, tumek. Lubię tumek.
A jak jesteście, no Kuba u mamusi, no to czym się tam bawicie? Też tam klocki na pewno są, tak?
Tak.
Mamusia się na pewno bawi z wami, tak?
No, tumek.
No, a kto jeszcze, a kto jeszcze się bawi z wami?
Nie.
Co?
Nie, tato.
A ta, a ta Zosia się bawi z wami? Zosia.
No.
Nie?
No.
A czemu? Bawi się? Bawi się,
Bawi się.
bawi się Zosia z wami, tak?
Tak.
Aha. A grzecznie się bawicie?
No, grzecznie.
A kiedyś mamusia napisała y, dla tatusia y, es em es-a, że, że, że ciebie ta Zosia uderzyła, tak? To prawda?
Tak.
Ale a, a czemu?
Bo ona chciała mi coś zabrać.
A zabrać chciała coś, tak? Aha. Ale się, ale się pogodziłaś, tak? Jak tam jesteś, to rozmawiasz z nią, tak? No to dobrze.
Nie. Nie, nie.